Szanowne Państwo, mam tu w torbie taśmy, które są wiadomości, które są wiadomości, że idzie afera w sprawie taśm. Proszę Państwa. I torba. Proszę Państwa. Co z tego? Te taśmy. Te taśmy nic nie dają. I tak idzie afera. I tak jest manipulacja. Przekręstwo. Przez Donalda Tuska. Przez jego. Dlatego, że nie można po pierwsze dostać się do lekarza. Żadnego lekarza. Ani do chirurga, ani innych lekarzy, ginekologa i tak dalej, i tak dalej. Co z tego, z tych taśm? Ich tylko na śmietnik do pieca spalić. Dlatego, że to, co redaktorzy nagrywali, to tylko siebie zrobili balona. Zrobili siebie balona. I będą ciągani, są ciągani. Tak jak Adam Stanisław Czerzetkowicz też jest ciągany za głupoty, za swoje głupoty, że ja jemu mówiłem, przyjedź do mnie, prosiłem, błagałem. Panie Adamie, teraz pan, dowiedziałem się od takiego pana Marka, nie znam jego, ale on mnie nie zna, że on siedzi. Nie wiem, to dokładnie będę badać. Na dniach, może po niedzieli będę badać, że w jakim więzieniu w areszcie siedzi, czy w Białymstoku, czy jego wywieźli. I wystąpię z pismem, z pismem do sądu i do ministra sprawiedliwości o natychmiastowe uwolnienie jego. To był mój, mój członek i jest członkiem. Godność i prawa. Podlasie dwadzieścia jeden. A ja powiedziałem, kiedyś złożyłem pismo, jak chcieli zamknąć Adama, prokuratorka z prokuratury yy, Skilińskiego, napisałem pismo do niej, niech ona mnie udowodni i te reszta, posł- yy, nie posłowie, ale te, yy, no mało z, mało z tym, ale niech one mnie udowodnią, że Nie dla Adama, tylko dla mnie, na moje biuro, dla przewodniczącego, że Adam Stanisław Czestkowicz jest winny. Wtedy ja sam podpiszę, kategorycznie oświadczam, podpiszę wniosek o zamknięcie. Jeżeli przyjdzie takie pismo do mnie od wszystkich tych obywateli, co jego oskarżyli, że on jest winny, że on popełnia artykuły karne, to wtedy ja podpiszę o zamknięcie jego w areszcie. Nawet nie na roczek, nie na dwa, ale na dwadzieścia lat zamknę jego. Całkowicie. Bo ja też jestem za mykaniem do aresztu śledczego, ale pod takim warunkiem, zaznaczam jeszcze raz, ale wyraźnie tutaj jest podkreślone u mnie. Nie to, że e, ja e, mówię tak pi razy drzwi. Przypuśćmy te drzwi otworzyć, wziąć i zamknąć, wziąć. Nie. Ja mówię konkretnie, szczerze. Albo przypuśćmy, pan redaktor otworzy drzwi i zamknie za sobą drzwi. Nie. To, mo, to takie drzwi w każdym mieszkaniu jest wyjściowe, wyjściowe, wyjściowe drzwi. A ja mówię szczerze i otwarcie, jeżeli człowiek popełnił kategorycznie błąd, to można naprawić inaczej. Nie zamykając, tylko posłać do roboty, do pracy jego, odpracować. Odpracować. I przypuśćmy, dać jemu zarobek, przypuśćmy tysiąc złotych, taki przykład daję, a z tysiąca złotych, przypuśćmy, pięćset złotych zabierać, a pięćset jemu zostawić, bo musi z czegoś człowiek żyć. To pięćset zabierać, a pięćset zostawiać. I to taka byłaby kara. Przypuśćmy na tyle lat, co on yy, zrobił przestępstwo człowiek. A nie od razu taki sadzać do aresztu, że i, i karm... Co z tego, że przypuśćmy, co z tego, że mnie zamkniecie, tak daję przykład. I tak i tak trzeba tak karmić, jeść, poić, lekarza badać, czy zdrowy, czy no wszystko za darmo trzeba dawać jemu. To lepiej wykorzystać tego człowieka, a pracy jest multum, przypuśćmy na drogi, Pod, pod ochroną strażnika więziennego można i żeby on pracował osiem godzin. Codziennie. Ja tak przemyślałem, szanowni Państwo, kochani moi, żeby zmienić artykuły. <clears throat> Przypuśćmy, jeżeli człowiek popełnił takie przestępstwo, przypuśćmy, lekkie, jeżeli nikogo nie pobił, nie obraził i lekkie przestępstwo zrobił, to nie sadzać do więzienia, tylko dawać pracę. Daję przykład taki. Przypuśćmy, pan redaktor popełnił jakieś przestępstwo, przypuśćmy, mnie obraził. Powiedział tam, ach ty takie owaki. I sąd jest. I sąd powinien wydać wyrok za to, nie do więzienia redaktora sadzić, tylko powiedzieć na tam pięć lat, czy na ile lat, do robót, proszę. I przypuśćmy, dla jego dać tysiąc złotych na cały, całe nagrody i z tysiąca złotych pięćset, pięćset złotych zabierać, a pięćset dla redaktora dawać. Bo człowiek musi z czego żyć, redaktor. Umrze. Tak samo w więzieniu. Wy redaktora posadzicie i jego będziecie karmić darmowo. Te ludzie, co <clears throat> pracują na drogę, muszą na siebie zarobić i na więźnia. I na więźnia zarobić. To to nie jest żadna, tak jak powiem, polityka, to nie jest żadna e, sprawa, tylko to jest machlojstwo, tak te taśmy. To jest kłamstwo, oszukaństwo. Sędziowie chyba myślą tak, a rodzina przyniesie jedzenie, nakarmi, napoi, ubierze, opierze więźnia, a niech on nam leży sobie. A my z głowy mamy. Leży tam na łożu jakimś pryszy, na deskach i koniec. A czy on zdrowy, czy niezdrowy? Umrze. Umarł człowiek. My nie wiemy, z czego umarł. Nie wiemy, z czego umarł. Szanowni Państwo, kochani moi, na zakończenie. Pracowałem w areszcie śledczym, nie w areszcie śledczym, w więzieniu na Hetmańskiej, jako cywil kiedyś. Zaobserwowałem, Co było tam? Nie chciałem mówić. Ale, ale zaobserwowałem, że tam jest, źle się dzieje. W ulicy Hetmańskiej. Szanowni Państwo, muszę kończyć. Dalej będzie dalsza wiadomość. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, to nazywa się toporek. Proszę, proszę bardzo. To, o to, o cały toporek się nazywa. To nazywa się rączka toporka, prawidłowo. A prawidłowo to nazywa się ta, z głowy wyszło dla mnie.
Siekiera.
Jak?
Siekiera.
Cała siekiera. Ale yy, o to zapomniałem jak się...
Toporzysko.
O, toporzysko. To się nazywa toporzysko. O to. A to siekiera. O to.
A, a to obuch.
A to obuch. Jak ktoś idzie albo świniaczkę kłuć, czy coś takiego, to obuchem w łeb walić.
A to się, to się nazywa pieniek.
A to nazywa się pieniek do rąbania drzew. O. Chodź. Sęk.
To się nazywa sęk.
Sęk, sęk. Sęk.